I walk, I crawl, but I never run. Sometimes I fall away like the setting sun. Well, I swim, I surf, but I never drown. Well, everybody says they love me, but I don't know why.
Witajcie w następnej ale degustacji, tym razem amerykański bourbon e, od Peaky Blinders e, z browaru Sadler. To znaczy z browaru. Nalewany w browarze, powiedzmy, nie? E, I marka jest dana z browaru, natomiast e, jest on oczywiście kupiony e, w Stanach. E, tu dokładnie nie piszą, tylko piszą, że product of U S A. E, I tyle. Także nie wiadomo kto, e, ale mają tą markę. Mamy tutaj takiego gościa, który udaje Al Capone. Dlatego też mam taki kapelusik, e, który nadaje nieco amerykańskości. Także okej. Okay. Dosyć taki przyjemny kolor. E, może być, że tak powiem, lekko sztuczny e, przez dodanie karmelu. Zresztą tu piszą, że może być lekko, że są nuty karmelowe. Czemu nie? Pisze bourbon whisky, nie pisze straight whisky. Nie ma także wieku na tym, także może być to dosyć młody bourbon, wlany do beczek i wylany i już się nazywa bourbonem. Ale no, zobaczmy, co to jest. Zobaczmy, co to jest. Dosyć przyjemnie wygląda. Aromat też jest przyjemny. Od pierwszego niucha można powiedzieć, że i wiemy, że jest to bourbon, a nie inny alkohol i nie jest to też whisky. Także czuć kukurydzę. Czuć też taką lekką deseczkę, co jest przyjemne. Nie ma za dużo acetonu, takiego świeżego alkoholu nie ma. Dosyć przyjemnie, zachęcająco. Lekka nutka taka um, waniliowa, lekka nutka tofikowa też.
I troszkę takiej lekkiej owocowości, ale naprawdę niewielkiej. Dosyć przyjemnie. E, no i raczej wytrawnie. Może przez tą właśnie, przez te akcenty takie deskowe, beczkowe. Dobra, spróbujmy. Hmm. Dosyć taki delikatny, e, przyjemny w odbiorze, e, lekko oczywiście kukurydziany. Są te akcenty dyskowe mm, rzeczywiście obecne, także w smaku, e, odrobinę wanilii e, i delikatnie to przechodzi później w taką jakby przyprawowość lekką, może nawet jakiś goździk gdzieś się pojawia, gdzieś w środku. No i później następuje rozgrzewanie w przełyku, takie pieprzowe zakończenie. E, ale ogólnie jest to dosyć przyjemny bourbon i nie jest zbyt słodki, co według mnie jest na plus. Nie jest może on jakiś taki super, hiper dobry, ale na pewno bardzo przyjemnie się go odbiera. Pięknie się nadaje do koktajli. No cóż, można powiedzieć, że jest to taki prawie że, prawie że przemytniczy bourbon z Ameryki. Może taki bourbon, który robili Peaky Blinders dla Ameryki. Nie jest cudowny, ale przyjemnie się go odbiera. Na pewno nadaje się do drinków. Do picia samemu, no powiedzmy, z lodem powiedzmy. E, także w miarę dobry dla klasy robotniczej. E, <laughs> taki codzienny, bez wygłupów. E, przyjemny. I mi się wydaje, że jak na cenę, którą zapłaciłem, jest naprawdę dobry. A zapłaciłem dobrze, bo za trzy butelki z serii, za rum, za bourbon i za irlandzką whisky zapłaciłem czterdzieści pięć funtów. Czyli butelka wychodzi po piętnaście funtów. To jest cena, którą się płaci za najtańszy alkohol w Tesco, który ma trzydzieści siedem i pół procent, a to ma czterdzieści procent. To wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena. To prawda, to była, to była przecena, ale i tak ogólnie cena w browarze jest osiemnaście funtów.
To i tak jest dobra cena, wydaje mi się. Że jeżeli możecie, to spróbujcie. Warto spróbować. Jeżeli się, jesteście fanami serialu, to tym bardziej. No ale, no, to, że tak powiem, no, dupy nie urywa. Ale drinki dobre wychodzą z niego. Także mi się wydaje, że warto kupić. No i ładnie wygląda na, na półce, nie? Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, to będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i będziecie pisać dużo e, komentarzy e, pod każdym filmem. Wasze zdrowie. Cheers.
I walk, I crawl, but I never run. Sometimes I fall away like the setting sun.